Dobra, lecimy. Temat: jak się ląduje w wingsuicie plus gdzie się ląduje. Ponieważ w social mediach wszyscy my, ja również, pokazujemy, jak wygląda najlepszy moment tego skoku naszego, czyli no jak już gdzieś tam lecimy, gdzieś jest blisko teren i tak dalej, i tak dalej. To bardzo mało jest ujęć takich, gdzie można zobaczyć, w jaki sposób się ląduje. I to jest wbrew pozorom bardzo częste pytanie, w jaki sposób ten gość ląduje, czy jest w stanie wylądować bez spadochronu, gdzie on ląduje i tak dalej. I to jest właśnie to, co zobaczycie w tym materiale. Pokażę miejsca takie, które na przestrzeni tych lat, których skaczę, to są miejsca, które mnie przerażały. To są we Włoszech miejsca, w Szwajcarii. Pokażę 5 miejsc i dodatkowo jeszcze na sam koniec pokażę miejsce, które na tyle było dla mnie w zeszłym roku niekomfortowe, że w ogóle nie zdecydowałem się tam skakać. A skok był fajny, skok był super atrakcyjny, ale ze względu właśnie na miejsce do lądowania stwierdziłem, że odpuszczam. I to zobaczycie właśnie w dzisiejszym materiale. Zapraszam. Zaczynamy od miejsca we Włoszech na Brento, czyli tak naprawdę to jest miejsce, które, jeżeli chodzi o skoki w górach, to jest nasze pierwsze miejsce do lądowania. Najpierw zacznijmy całą opowieść od tego, w jaki sposób się ląduje. Ponieważ w wingsuicie, żeby można było otworzyć ten spadochron, to nie jest do końca tak proste, jakby się wydawało, że sobie lecimy, otwieramy spadochron i lądujemy. Żeby wylądować w wingsuicie, musimy przede wszystkim zmniejszyć naszą prędkość, czyli zmienić tor lotu tak w optymalnych warunkach podlecimy, możemy podlecieć do góry i to nam umożliwi, że otwieramy spadochron, tak jak teraz widzicie, on się otwiera. Najlepiej jest od razu łapać za taśmy tutaj od spadochronu, które to łapanie za te taśmy spowoduje, że mniejsza jest szansa, że zacznie nam się ten spadochron obracać, czy nas zacznie obracać względem spadochronu. Będziemy mieli tak zwany line twist. Jest duża szansa, że wtedy jak zacznie się obracać ten spadochron, to nas pociągnie razem z nim i dzięki temu będziemy mogli, jakby nie będziemy skręceni, będziemy odwróceni w kierunku, w którym otwieraliśmy spadochron pierwotnie, ale nie będziemy skręceni, co nam ułatwi całą reakcję, przyspieszy nam całą reakcję. Więc otwieramy, wyrzucając pilocik, który mamy na plecach pod spodem, na całym kontenerze, w którym jest spadochron spakowany. To musimy znaleźć. W wingsuicie jest o tyle trudniej, że tą rękę trzeba odpowiednio poprowadzić, tą dłoń, żeby chwycić ten pilocik, ponieważ mamy bardzo dużo materiału tutaj pomiędzy rękoma a tułowiem naszym. Więc to wymaga po pierwsze Odpowiedniej procedury, czyli żeby zwolnić, zmienić tor lotu, otworzyć ten spadochron, żeby on się dobrze otworzył i wtedy dopiero przechodzimy do następnej kwestii, czyli wyboru miejsca lądowania. Zwykle te miejsca do lądowania są wcześniej przez nas gdzieś tam zaznajomieni jesteśmy z tymi miejscami, bo to nie jest tak, że a dobra, sobie tutaj wyląduję. Ta cała sytuacja przy sportach ekstremalnych, a tak jak w tym wypadku przy skokach w wingsuicie, te skoki są przemyślane. To nie są, nie mówię, że zawsze i nie mówię, że każdy, ale w moim przypadku to nie są skoki, na które ja idę i mówię, a jakoś tam będzie. Damy radę, będzie dobrze, będzie fun. Nie, to ja jestem może za stary już na takie podejście. Ja chcę mieć w tym skoku pełną kontrolę nad tym, co się dzieje. W sensie nad tym, co mogę mieć kontrolę, czyli nad miejscem, z którego startuję, gdzie, jak polecę, jakie są plany alternatywne i miejsce do lądowania. Optymalnie, jeżeli miejsce jest takie, które jest dla mnie wymagające, to chcę to miejsce zobaczyć przed skokiem, gdzie będę lądował, jakie są opcje, czy są jakieś drzewa, linie wysokiego napięcia, jakiekolwiek przeszkody, jakieś latarnie i tak dalej, i tak dalej. Bo jeżeli są, to chcę być tego świadomy, chcę wiedzieć, w którym miejscu optymalnie miałbym otworzyć spadochron, żebym mógł tutaj wylądować w tym miejscu. To jest bardzo istotne wbrew pozorom. Znaczy nie wiem, czy są jakieś pozory tego, że to mogłoby nie być istotne, ale zmierzając do brzegu. Pierwsze miejsce, które mnie przerażało, to było tuż na samym kursie. Bo teraz musicie sobie wyobrazić taką sytuację. Przez 200-300 skoków skaczecie na lotnisku, gdzie jest strefa spadochronowa. Co daje niesamowity komfort, bo wyskakując z samolotu, nawet w wingsuicie, czy nawet w jakichś tam kombinezonach, czy nieważne, to lotnisko z reguły jest bardzo dobrze widoczne. To jest wielki, wielki plac, wielkie miejsce do lądowania. Są może tam jakieś strefy, gdzie nie można lądować, nie można przelecieć i tak dalej, ale generalnie jest to wielki plac. Z 4000 metrów wyskakujecie, wręcz jesteście w samolocie i patrzycie przez drzwi, a tu jest lotnisko, luz. Z 4000 metrów. I te 200-300 skoków, które się wykonuje, czy nawet więcej, właśnie na tym lotnisku, przyzwyczaja nas do tego, że jest właśnie duży komfort tego miejsca. Więc na kursie base, rzecz, która, jak już nie raz wspominałem, przerażała mnie i dawała najwięcej stresu, znaczy powodowała, może nie dawała, To właśnie miejsce lądowania. Najpierw na moście, tego miejsca nie było za wiele, ale też tam nie trzeba było wiele robić, żeby wylądować. Później pojechaliśmy właśnie do Włoch na Monte Brento, gdzie jak zobaczyłem, przyjechaliśmy tam jakoś po południu, zobaczyłem to miejsce do lądowania, to mówię, o, grubo. Nie przerażała mnie ta skała, nie przerażał mnie ten skok, tylko to miejsce do lądowania. Ono było jeszcze, tak bym powiedział, że 30% albo nawet i mniej tego miejsca, które było w Chorwacji na moście. A tam to już dla mnie było takie na granicy komfortu, znaczy już no poza granicą komfortu, ale tak do przyjęcia. I teraz przyjeżdżamy właśnie do Włoch, patrzę na to miejsce i mówię, naprawdę grubo. Jeszcze co powodowało, że to miejsce we Włoszech, to cała linia, którą się leci, bo na kursie się leci najpierw w sliku, czyli w normalnym ubraniu, później w małym kombinezonie. I dosyć szybko się otwiera ten spadochron, więc dosyć daleko trzeba przelecieć na czaszy. Jak już po otwartym spadochronie trzeba przelecieć i dolecieć do miejsca lądowania, co też nie do końca ten spadochron jest nowy, nie wiadomo jak on leci, jak są tam wiatry i tak dalej, to też wzbudzało mocny dyskomfort u mnie. Żeby dolecieć na to miejsce, to miejsce małe i trzeba wylądować. Jeszcze jedna rzecz, o której nie wspomniałem wcześniej, to przy skokach z samolotu jest coś takiego, że nie robi się zakrętów tak przez przynajmniej te pierwsze kilkaset skoków jest wbite tak, że podejście do lądowania to jest runda, że 300 metrów robimy zakręt 90 stopni, 200 metrów robimy zakręt 90 stopni, 100 metrów i mamy 100 metrów, to już jest nasza prosta do lądowania. A w bejsie 100 metrów to jest jeszcze naprawdę sporo różnych manewrów do zrobienia, żeby dolecieć, dostać się do tego miejsca, gdzie chcemy właśnie wylądować, zwłaszcza że te miejsca są dosyć małe. Czasem trzeba, nie wiem, zjechać windą, czyli zaciągnąć mocno sterówki, tak żeby ten spadochron po prostu nie leciał do przodu, tylko zleciał w dół. Tylko później to jest taka dźwignia się robi z tego, że on nabiera z powrotem tego powietrza i przyspiesza, więc też trzeba się tego wszystkiego nauczyć. Ale to właśnie Monte Brento to było pierwsze takie miejsce odnośnie samego lądowania, procedury podejścia do lądowania, zwłaszcza tam krzaki, drzewa, jakieś skały są. No tam jest, powiem, ciekawie i jeżeli chodzi o kurs base'owy, no to zdecydowanie to było To była rzecz, która wzbudzała we mnie najwięcej emocji. Zdecydowanie 100%. Może też dlatego przez długi czas po tym kursie, jak pojechaliśmy do Szwajcarii jako tą trzecią część kursu, to tak zakochałem się właśnie w tej Szwajcarii, w Lauterbrunnen, bo tam kompletnie nie było problemu z lądowaniem, tam można było prawie że wszędzie lądować, nie trzeba było się o to martwić. Może to była jedna z przyczyn, dlaczego tyle skoków właśnie oddałem w Szwajcarii, w Lauterbrunnen. Kolejne miejsce, o którym chcę opowiedzieć co do lądowania i gdzie mnie stresowało, to też miejsce, w którym miałem przy lądowaniu taką mało ciekawą sytuację, jakieś sobie ścięgno czy jakieś więzadło tutaj w palcu naciągnąłem właśnie przy lądowaniu. Jesteśmy w Sass Pordoi, Passo Pordoi, a skok się nazywa Sass Pordoi, to jest przy krzyżu. Bardzo fajny skok, jeżeli chodzi o te pierwsze skoki właśnie w wingsuicie. To takie miejsce dla mnie przełomowe. Ta półka, która tam jest, właśnie którą trzeba przelecieć, która wydaje się bardzo masywna, bardzo daleko wystaje. To wszystko robi mega wrażenie na mnie. Za każdym razem, jak tam jestem, to wygląda naprawdę potężnie. To miejsce tak naprawdę jest o tyle też fajne, że jest kolejka, którą można podjechać, pełno ludzi, bo tam jest dojście na sam exit, to jest ogólnodostępne, więc tam jest zawsze masa ludzi. Jakbyście kiedyś chcieli w lato zobaczyć właśnie, jak ludzie skaczą w wingsuitach w base, to myślę, że to jest ciekawe miejsce, żeby pojechać, no albo Lauterbrunnen, albo właśnie to Passo Pordoi, czyli Sass Pordoi, bo można wjechać na górę kolejką, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Nie mówię, że tam zawsze wszędzie są, tam są też trudne warunki, jeżeli chodzi o wiatr, o pogodę, ale tam jest naprawdę, można to super z bliska zobaczyć i ludzie no, lubią na to patrzeć, bo to jest coś, co jest takie no, mocno nietypowe, bym to nazwał. I tam miejsce do lądowania, nie wiem dlaczego, ale za każdym razem jak tam jestem, tam myślę, że kilkanaście skoków tam zrobiłem, za każdym razem coś tam dziwnego się dzieje w tym powietrzu, jak tam się ląduje. To zawieje z jednej strony, to zawieje z drugiej, to przestaje wiać, to wieje najpierw z jednej strony, czujesz, że ten wiatr cię wpycha w jakieś tam miejsce, później nagle zwieje od drugiej strony, lądujesz z wiatrem. Lądowanie z wiatrem to nie jest przyjemna rzecz, no bo nabiera się prędkości i dosyć szybko się ląduje, zwłaszcza że te spadochrony są dosyć duże.
Więc i tam miejsce też jest oczywiście bardzo ograniczone do lądowania, no jak w zasadzie prawie wszędzie, jeżeli chodzi o skoki base'owe. I właśnie tutaj ze względu na tą całą, prawdopodobnie przez to, że są wszędzie naokoło właśnie góry, te dolomity, które robią po prostu monstrualne wrażenie, to te wiatry, które tam przy lądowaniu są, no są takie mocno stresujące. Ja bym powiedział, że nawet do tego stopnia, że na dzień dzisiejszy to miejsce, jak myślę o tym miejscu, to czuję stres związany właśnie z tą opcją lądowania. W zeszłym roku chciałem zrobić skok taki, żeby oblecieć z drugiej strony, żeby wylądować w zupełnie innym miejscu, ale warunki, bo też to się bardzo zmienia tam, jeżeli jest termika, to można polecieć i naprawdę zrobić super dobry start. Jeżeli jej nie ma, to ewidentnie ten start jest sporo gorszy. To ten projekt w mojej głowie, który miałem, się nie udał. Trzecie miejsce, o którym chcę opowiedzieć, to jest miejsce, w którym skakaliśmy na helibugi właśnie w Dolomitach, na którym byłem w zeszłym roku. I to z pierwszego dnia na przykład skok Nevere, tak się nazywał, tam dwa razy z tego skoczyłem, raz nie włączyłem kamery, więc też całkiem ciekawa historia, całkiem pokazuje, jak byłem zajarany tymi skokami. Miałem dwie kamery i żadnej nie włączyłem dla ścisłości. Znaczy obydwie włączyłem, nie włączyłem nagrywania. I tam też to miejsce było wymagające co do lądowania. Tak naprawdę, jeżeli chcemy skakać w wingsuicie w górach, to trzeba się przyzwyczaić do tego, że tak naprawdę każde miejsce będzie wymagające. To tutaj nie ma moim zdaniem co się za bardzo oszukiwać i czym fajniejsze skoki, tym z mojego doświadczenia gdzieś tam te trudne miejsca do lądowania, takie, gdzie bardzo trzeba być precyzyjnym, no się pojawiają. Więc na tym heli bugi w pierwszego dnia miejsce, które było nie dosyć, że pod skosem, czyli albo trzeba było lądować lekko jakby w dół, albo pod górkę. Ten teren nie był równy. To po pierwsze. Po drugie, stały tam samochody, kamienie, nierówno, obok rzeka. Dużo było tam towaru się działo <laughs> wokół tego miejsca do lądowania, co sprawiało, że było to takie na pograniczu bycia komfortowym. Pierwszy skok rzeczywiście to na mnie zrobiło mocne wrażenie. Jeden z tamtych skoków też był taki, ja miałem tam problemy wtedy z kostką, z którymi już przyjechałem i tam przy jednym z tych lądowań też za szybko musiałem lądować z wiatrem, bo troszkę w innym miejscu się otworzyłem i za szybko lądowałem i też tą kostkę sobie troszeczkę bardziej, ta kontuzja mi się bardziej odnowiła.
I to było miejsce, które nie czułem się super, super też komfortowo, ale drugiego dnia po rozmowie z Sebastianem, który był rok wcześniej na tym Helibugi, i on też mówił, no tam będzie miejsce takie naprawdę super, super ciężkie do lądowania, więc czwarte miejsce pojawiło się od razu następnego dnia i to było Monte Anier TED Exit. I tam naprawdę już trzeba było dobrze sobie zaplanować, tak, wszystkie te miejsca są do wylądowania, o ile wszystko pójdzie zgodnie z naszym planem. Jeżeli sobie tą rundę, to podejście do tego lądowania odpowiednio zrobimy, a jeszcze wiemy, jak użyć tego spadochronu, na przykład, żeby ściągnąć przednie taśmy, żeby szybciej zanurkował ten spadochron, żeby nabrał prędkości i tak dalej, i tak dalej. Ewentualnie właśnie ściągnąć sterówki, żeby ten spadochron pozwolił nam zejść właśnie windą w dół. To też jest jakaś tam opcja, porobienie jakichś zakrętów. Wszystkie te miejsca są do wylądowania, tylko mówię, są takie, które są mniej komfortowe. Tam też udało mi się, akurat otworzyłem się naprawdę wysoko, miałem dużo czasu, specjalnie wiedząc o tym, miałem dużo czasu, żeby poznajdywać miejsce, zobaczyć, gdzie chcę być, na jakiej wysokości, tak, żeby spokojnie sobie wylądować. I to też jest, od razu wtrącę taką odpowiedź na pytanie, które często się pojawia. Dlaczego tak szybko otwieram spadochron? Bo często jest tak, że z mojego punktu widzenia ten skok traci na wartości w pewnym momencie. Jeżeli ja lecę przy jakimś terenie czy w jakimś wąwozie, wylatuję i jestem nad czystą przestrzenią, to już wiedząc, że będę chciał się przygotowywać do otwarcia spadochronu, bez sensu by było, żebym jeszcze próbował gdzieś tam zbijać wysokość i lecieć blisko do terenu, po to, żeby na sam koniec otworzyć spadochron szybko i gdzieś zaraz lądować. Więc dla mnie ten skok w pewnym momencie się po prostu kończy i zaczyna się procedura do otwarcia spadochronu. I są oczywiście takie skoki, a o takim właśnie opowiem jako kolejnym, to miejsce do lądowania, gdzie to tak nie zadziałało, że ten skok na tyle mi się podobał i na tyle wiedziałem, że mogę lecieć dalej przy terenie, że troszkę za bardzo mnie fantazja poniosła. Ale zwykle to jest tak, że jest jakiś, nie wiem, skarpa, jakiś, ten teren bardzo na przykład schodzi w dół i my lecimy, teren schodzi w dół, my lecimy tym kątem, teren tutaj zjeżdża i po prostu musielibyśmy bardzo mocno nurkować. W tym przypadku było troszkę inaczej, czyli wracamy z powrotem, w zasadzie nie wracamy, bo to wszystkie miejsca były we Włoszech, o ile dobrze kojarzę, tak, o których Wam zaraz zobaczymy.
Tak, wszystkie miejsca we Włoszech, także widzicie, Szwajcaria jednak tutaj w tym plebiscycie nie wygrała. Ale wracamy w miejsce Monte Brento i niedaleko, bo tam chyba z godzina drogi, jest skok, który w zeszłym roku razem z Tomikiem skakałem, Green Line się nazywa. I do wylądowania jest naprawdę mały parking. Jak jest bez samochodów, to jest taki na pograniczu do przyjęcia, ale znowu przed tym parkingiem jest pole tam chyba oliwkowe, gdzie to nie jest zupełnie żadna alternatywa do lądowania. Więc otwieramy spadochron i trzeba dolecieć w to miejsce tego małego parkingu do wylądowania. I tam właśnie mnie poniosła fantazja, że wiedziałem, jak już oglądałem filmy, mówię do Tomika, ale tutaj jeszcze można by fajnie polecieć przy tym terenie. Mówi, nie, to już nie, to już lepiej odlecieć i lecieć do kierunku, do miejsca lądowania. No i faktycznie tam poniosła mnie fantazja, za długo poleciałem przy tym terenie. Otworzyłem się spadochron i miałem jeszcze ten zapas, żeby dolecieć i wylądować, ale to było na styk, naprawdę na styk. Jakby mi się spadochron otworzył 180, czyli nie na kierunku, w którym leciałem, tylko jakoś inaczej, musiałbym chwilę zadziałać i tak dalej, to miałbym poważny problem z lądowaniem gdziekolwiek tam. Tam nie było miejsca. I o tyle, co nie był pewnie problem, że gdzieś tam bym znalazł nogami miejsce, o tyle bałbym się o to, że ten cały spadochron jak gdzieś w jakieś kolce, jakieś oliwki, jakieś drzewa spadnie, to że się coś z nim stanie i nie będzie do użytku, bo to też jest jakiś poważny problem, jak myślę o tych miejscach. Więc no, to było zdecydowanie wymagające miejsce i to był też pierwszy wyjazd w zeszłym roku mój. I tam był skok, do którego teraz zmierzam, czyli ten bonusik, skok Altissimo, na który się nie zdecydowałem. Tak jak teraz widzicie ujęcia, jak wyglądało miejsce do lądowania, plaża z kamieniami, nad tą plażą zaraz linie wysokiego napięcia, no i obok jeziora Garda. I jeżeli nie ma ludzi na tej plaży, to jest tak na styk to do zrobienia. Jeżeli są ludzie na plaży, no to temat już się robi dużo bardziej skomplikowany. Tylko dodam, że nawet jak już się odepnie cały wingsuit, to nie za bardzo chcielibyśmy doprowadzić do sytuacji, żeby wlecieć do wody, bo to wszystko bardzo szybko zaczęłoby nabierać wody i nas ściągać w dół. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, że ten cały sprzęt, że to jezioro w ogóle jest super szybko się głęboko robi. Tam się wchodzi parę kroków i się robi głęboko. To jest druga rzecz, co nie czułem się, a ja się w wodzie, uwierzcie mi, czuję bardzo komfortowo. Nie mam zupełnie problemu z tym, że jak jest jakiś sztorm, fale, żeby wejść do wody i sobie tam poradzić.
Ale tutaj ze względu właśnie na to, że krzaki z jednej strony, to jezioro z drugiej strony, te wiatry, które tam są nie takie, ta plaża z kamieniami, ci ludzie i tak dalej, stwierdziłem, słuchaj Tomik, ja cię zawiozę bardzo chętnie tam, żebyś poszedł na ten skok. Odbiorę cię, pojadę z tam 40 minut, przejadę samochodem, odbiorę cię, nie ma dla mnie problemu. Ja po prostu w tym miejscu, w którym jestem, nie czuję tego miejsca, żebym miał tutaj skoczyć i czuć się z tym komfortowo. Więc tyle, jeżeli chodzi o miejsca do lądowania, sposób lądowania w skoku w wingsuicie w górach. Ja już w tej chwili zapraszam na kolejne odcinki. Możecie zasubskrybować, możecie skomentować. W zeszłym tygodniu na tyle było dużo pracy poza tym, co nagrywam i też kilka projektów, które teraz będą wchodziły w życie. Będzie dużo nowych rzeczy, które będę i robił i będzie się działo właśnie ze skokami i poza skokami. Także możecie obserwować, będzie się na pewno działo, będą nowe rzeczy, będę nowe rzeczy ja dla Was miał, będę nowe projekty realizował. Prawdopodobnie z kolejna taka duża, fajna współpraca się szykuje. Jest naprawdę na ostatniej prostej i jak to wyjdzie, to będzie naprawdę no coś myślę, że super fajnego i dla mnie pod kątem sportowym, i dla Was pod kątem oglądania kontentu. Dziękuję i do zobaczenia.